Cześć, jest piątek i zapraszam Was na kolejne Q and A, w którym odpowiem na pytania, które zadaliście mi na Instagramie. I jakie pytania to były? Kiedy przestanie padać śnieg? No, osobiście nie wiem. W zasadzie w Poznaniu bardzo rzadko pada śnieg, więc ja nie mam tego problemu. Kiedy przestanie padać w innych rejonach Polski, trudno powiedzieć. Ja bardzo chciałabym już wiosnę. Kolejne pytanie, jakie preferujesz? Angielski, brytyjski czy amerykański? Ja od jakiegoś czasu posługuję się głównie amerykańskim, chociaż po, po, ponieważ uczyłam się na studiach British English, który też uważam, że jest bardzo ładny. E, pewne słowa cały czas wymawiam w British, bo ciężko mi po prostu wymawiać w American English. Jakoś już jestem tak przyzwyczajona, że muszę się bardzo pilnować, żeby być konsekwentną i faktycznie w pełni tego American English używać. Natomiast American English od jakiegoś czasu dużo bardziej do mnie przemawia i ja się tym posługuję. Kolejne pytanie. Zdradzisz, kolejne pytanie. Zdradzisz, czemu zdecydowałaś się na pracę na etacie, mając uczniów i tyle kursów? No taka sytuacja. Pracując na własny rachunek, każdy, kto to robił, wie, że niestety nie zawsze, mimo tego, że pracy jest dużo, to nie zawsze pieniądze, znaczy pieniądze są, ale nie zawsze są w takich terminach, jakbyśmy chcieli, bo jedni płacą na czas, inni nie do końca, czasem coś tam wypada i tak różnie to bywa, a po prostu byłam w sytuacji, kiedy, w której potrzebowałam, no potrzebuję tego, żeby co miesiąc na konto wpływała mi określona kwota i żebym była pewna, że tak właśnie się stanie. Oczywiście nie chciałam rezygnować z moich lekcji i, i, i z kanału i z tego wszystkiego, więc robię to dalej po godzinach. Być może kiedyś uda mi się wrócić do zajmowania się tym tak, tak na pełen etat, ale w tej chwili no po prostu życie. Czy myślałaś kiedyś, aby wyjechać uczyć angielskiego dzieciaki z ciepłych krajów? <laughs> um, kuszące. Bardzo kuszące, nigdy o tym nie myślałam. Jak zaczynam o tym rozmyślać, to tak to widzę się na Malediwach otoczona gromadką dzieci ucząca je angielskiego. Bardzo prawdopodobne, że te dzieci znają już angielski. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, w jakim języku tam się mówi. Musiałabym to sprawdzić. E, nie, nigdy o tym nie myślałam, ale wydaje się to ciekawym pomysłem. Może któregoś dnia. Pytanko, co chciałabyś zmienić w sobie? Czy chciałabyś pewnie miałoby zmienić coś w sobie? Jeśli tak, to co by to było? Na pewno chciałabym zmienić to, żebym nie była taka bardzo miła dla wszystkich, tak od razu, ponieważ bardzo często jest tak, że ja jestem miła, a inni niekoniecznie i potem mi jest przykro. Więc na pewno um, Tak, I can't sell myself short. Jeżeli pamiętacie środowy odcinek, to dobrze wiecie, co to znaczy. Jeżeli nie, to zapraszam, obejrzyjcie go. A jeżeli chcecie zadać mi pytanie do kolejnego Q and A, zapraszam Was do śledzenia mojego Instagrama, ponieważ tam od czasu do czasu będę Was prosić właśnie o zadanie takich pytań. A więc jeżeli chcecie, żebym na Wasze pytanie też odpowiedziała, zapraszam na Insta. Ode mnie to wszystko w tym piątkowym odcinku. Życzę Wam super udanego weekendu, pierwszego weekendu lutego. A tymczasem do zobaczenia już w poniedziałek. Cześć!